Szpital na Parkitce chwali się kolejnymi inwestycjami za ogromne miliony złotych.
Mamy dzisiaj bardzo ważny dzień, nazwałbym to nawet takim małym świętem szpitala, dlatego że oddajemy do użytku inwestycję, największą w tym szpitalu od momentu jego powstania, a w Częstochowie chyba jedną w ogóle z największych, jeśli nie największą w ochronę zdrowia.
A konkretnie chodzi o nowy trakt operacyjny oraz całkowicie wyremontowany oddział chirurgii onkologicznej oraz oddział gastroenterologiczny.
Oddział gastroenterologiczny to będzie, jeśli nie najnowocześniejszy, to jeden z najnowocześniejszych na pewno w województwie śląskim. To jest oddział, w którym będziemy również wykonywać, wykonujemy już właściwie, procedury, których tu w Częstochowie nigdy nie robiono. To są procedury tak zwane EUS, czyli procedury diagnostyki między innymi nowotworu trzustki.
W poniedziałek dyrektor Zbigniew Bajkowski zaproszonym gościom prezentował wyremontowane oddziały oraz supernowoczesny sprzęt.
Wszystko to są rzeczy najnowocześniejsze, tak jeśli chodzi o pomieszczenie, jak i również wyposażenie sprzętowe. Dlatego że nie remontowaliśmy czy nie budowaliśmy tylko nowych pomieszczeń, ale również kupowaliśmy nowy sprzęt.
Koszt nowych zadań to 30 milionów złotych, a w sumie w ostatnich 3 latach szpital zainwestował aż 70 milionów złotych.
Myślę, że bardzo dobrze wydane pieniądze. Ja pamiętam ten trakt operacyjny jeszcze przed operacją i to był poprzedni wiek. Dzisiaj weszliśmy w XXI wiek. Komfort pracy nie tylko personelu medycznego, nie tylko lekarzy, ale przede wszystkim komfort dla pacjentów. Wydaje mi się, że jest na zupełnie innym poziomie i on jest naprawdę na wysokim poziomie.
Można tylko sobie życzyć, żeby wszystkie sale i operacyjne, jak i również dla pacjentów tak wyglądały. Jest to etap konieczny i potrzebny dla szpitala. Przez wiele lat nie było remontów, nie było zmian. Teraz widzimy, że dzięki Rządowemu Funduszowi Inwestycji Lokalnych, jak i również środkom z Urzędu Marszałkowskiego poprawiły poziom leczenia naszych mieszkańców z północnego regionu województwa śląskiego.
Zadowoleni właściciele szpitala, czyli Urząd Marszałkowski, dyrekcja jednostki, a także sami pracownicy.
Warunki leczenia w ostatnich 2 latach, właściwie 3, dla nas, pracowników, zmieniły się diametralnie, co widać zresztą gołym okiem, ale również jest taki aspekt niewidoczny. To są nowe narzędzia, to są nowe sprzęty, wiele nowoczesnego sprzętu.
A jeszcze kilka lat temu nie wszystkim podobały się wprowadzane zmiany, przypomina Monika Hada.
Wprowadziliśmy wiele zmian takich organizacyjnych, które na początku może były Niechętnie przyjmowane, bo ludzie mają taką niechęć do zmian. Ale kiedy one już nastają i kiedy one się robią schematem, łatwiej się pracuje. I myślę, że właśnie tak teraz jest.
Ta zmiana opinii i zmiana postrzegania powoduje, że dużo łatwiej rozmawia się o pieniądzach dla tego szpitala na inwestycje.
Chętniej przybywają do nas nowi pracownicy, właśnie argumentując tym, że nasz szpital stał się nowoczesny, że stał się miejscem pracy, gdzie mogą się rozwijać.
Jak zapowiada dyrektor Bajkowski, to nie koniec wielkich pieniędzy dla szpitala na Parkitce.
Ostatnio dostaliśmy wyróżnienie od naszych właścicieli z Katowic, którzy powiedzieli: tak wam świetnie to idzie, w związku z tym przeprowadźcie wspólny projekt jeszcze zakupów tak zwanej części wspólnej.
Jak dzisiaj zapowiedział też pan dyrektor, myślimy o tym, żeby zrobić duży projekt na teren całego województwa śląskiego. Oczywiście szpital tutaj, nasz Parkitka też będzie częścią tego projektu i kupić robot, który tutaj będzie też takie precyzyjne operacje przeprowadzał.
Wartość tego projektu dla wskazanych szpitali w województwie śląskim to 120 milionów złotych.
To też powoduje, że jesteśmy lepiej widziani. W związku z tym też możemy aspirować o większe pieniądze na inwestycje i te inwestycje nie są ostatnimi. Złożyliśmy już kilka wniosków na następne dwie potężne inwestycje, które powinny kosztować około 45 milionów złotych, czyli budowa nowego OJOM-u i remont starego traktu operacyjnego.